Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo. Witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym A B C. Dziś przychodzę do Was z letnią inspiracją do wykonania bransoletki z koralików Matsuno w pastelowych kolorach. Wykonamy bransoletkę na krośnie. Będzie ona w stylu boho, czyli akurat wpasowująca się w letnie klimaty. Możemy taką bransoletkę wykonać na jeden klasyczny oplot bądź na kilka oplotów nadgarstka. Dziś jednak pokażę Wam właśnie tą klasyczną odsłonę na jeden oplot, czyli klasyczna długość. Co więcej, ta bransoletka nie posiada konkretnego wzoru, który musimy śledzić, więc to jest idealna opcja dla początkujących. Zapraszam do wspólnego wykonania bransoletki.
Jak już wspomniałam, będzie to bransoletka robiona na krośnie, więc będziemy potrzebować oczywiście krosna. Ja wybrałam ten model firmy, firmy Bidalon z metalową konstrukcją. Jest solidny, wytrzymały, długo posłuży. Jego zaletami jest równie, oprócz metalowej konstrukcji też tutaj przy tych częściach drewnianych są zamontowane takie dwa bolce do montażu właśnie nici osnowy, czyli tych, które tutaj biegną. Jak będziemy nakładać nici, to Wam jeszcze raz pokażę dokładnie, o co chodzi z tymi nićmi osnowy. Dodatkowo te bolce możemy sobie tutaj drewniane odkręcić, poluzować i naciągnąć, przekręcając tą drewnianą część, naciągnąć nić osnowy, żeby była ona y, naciągnięta odpowiednio. Tutaj mamy takie sprężyny nałożone i między literowki właśnie te sprężyny wkładamy nasze nici osnowy, żeby między nie później wepchnąć koraliki. Drugą rzeczą, jaką będziemy potrzebować, jest oczywiście sznurek. I tutaj jest na-, naprawdę duża dowolność. Sznurka użyjemy tylko na ranty. I przy tym konkret-, przy tej konkretnej bransoletce ważne jest, aby yy, mieć niezbyt gruby sznurek, żeby to nie wyglądało zbyt topornie. Chodzi tutaj o wielkość koralików, jakie wybraliśmy. Także proponuję sznurek yy, o grubości osiem dziesiątych do maksymalnie jednego milimetra. I ja tutaj wybrałam sznurek woskowany, a do tego jeszcze na środek do plecenia nić Nymo.
I tutaj e, fajna ona jest właśnie do beadingu i do e, też plecenia na krośnie, bo jest cieniutka. I tutaj też mamy tak naprawdę dowolność, bo możemy wybrać albo nić kolorystycznie pasującą do koralików, albo tutaj kontrastową, e, tak jak ja wybrałam właśnie do tego projektu. No i oczywiście wspomniane koraliki Matsuno, tutaj w pastelowych, e, jasnych kolorkach. Także przejdźmy do wykonania i zaczniemy od zamontowania nici osnowy. Zaczniemy od zamontowania środkowych nici, czyli od nici Nymo. Ile tutaj takich nici osnowy? To są te nici, które tutaj biegną. Od jednego, od lewej tutaj do prawej akurat u mnie. Czyli te takie na środku, co biegną w krośnie. Ile takich nici potrzebujemy? Jeżeli wszystko zależy od tego, ile w rzędzie będziemy mieli koralików. Ja sobie wymyśliłam, że będą to trzy koraliki w rzędzie, więc będziemy potrzebować zawsze o jeden więcej sznurek, jedną więcej nić, więc będą potrzebne cztery. A ponieważ mamy rant ze sznurka, to z nici Nymo zrobimy tylko dwa, dwie, dwa sznurki, dwie kolumny będą nam potrzebne. Ważne jest przy zakładaniu tutaj tych nici, aby one szły prosto. Czyli jak tutaj mamy, załóżmy, piąty rowek, to z drugiej strony też musi być to piąty rowek, a nie jakiś tam szósty, ósmy, żeby ona nie szła na skos, bo inaczej będzie nam się źle tutaj wszystko układać. I zaczniemy sobie od zabezpieczenia nici na pierwszym tutaj bolcu, u mnie akurat z lewej strony. Później sobie te krosno oczywiście przełożymy, ale żeby wszystko ładnie było widać, mam na razie w poprzek je ustawione. Zawiązujemy sobie tutaj dwa supełki, żeby na tym bolcu nić się nam trzymała. I przechodzimy do założenia dwóch środkowych nici. I tutaj idziemy na drugim bolcu na okrętkę i w drugim sąsiadującym zostawiamy. I tutaj przechodzimy na okrętkę tutaj na bolcu jeden raz i znowu sobie zawiązujemy tutaj supeł, żeby zabezpieczyć naszą nić, żeby ona nam tutaj nie uciekła. Nie przejmujcie się, jeśli tutaj nić się Wam poluzowała, bo zaraz ją sobie tutaj naciągniemy.
I tutaj nadmiar już sobie nici tutaj odetnę, żeby mi nic nie wisiało. I tak jak mówiłam, możemy to tutaj sobie, ja tutaj poprawię tylko. Możemy sobie tutaj teraz poluźnić nieco i naciągnąć naszą nić osnowy i zakręcamy ponownie. I ona jest taka lekko sprężynująca w tej chwili. Teraz zamontujemy jeszcze nasze ranty. Bierzemy nasz sznurek i tutaj zaczniemy też od zakręcenia pętelki i przechodzimy tutaj z lewej i z prawej strony naszej nici Nymo. E, ponieważ chcę zrobić zapięcie regulowane, muszę mieć tutaj e, większy zapas tej, e, tego sznurka, żeby starczyło mi na zrobienie tego zapięcia. Więc kilka razy oplotę sobie sznurek na tym drewnianym bolcu. Pamiętajcie, nadmiar później zawsze będziemy mogli odciąć, więc lepiej kilka razy zawiązać, żeby nam tutaj starczyło. Ja to zrobię ze cztery pięć razy. I od razu naciągam. I teraz wracamy w drugą stronę i tak jak mówiłam, z prawej strony. Znowu zakręcamy i zawiążemy sobie też supełek, żeby ten rant nam się tutaj trzymał. Także tutaj na początku też sobie zostawiamy kawałek sznurka dłuższy. Jeden supeł wystarczy, później musimy to odwiązać. Mamy już nasze nici osnowy gotowe. Ja sobie już tutaj przekręcę, lekko na dół zsunę, żeby tutaj było nadal wszystko dla Was widoczne. Teraz musimy sobie przygotować naszą nić roboczą, którą będziemy wyplatać całą plecionkę. Czyli kawałek naszej nici Nymo. Jaką długość należy uciąć, zależy od Was, bo tak, na takiej długości, na jakiej Wam się będzie dobrze pracować. Nie może być ona za długa, żeby się nie plątała, ale też nie polecam zbyt krótkiej, bo będziemy musieli jej wtedy więcej dodawać. Dla mnie wygodnie to jest około metra, półtorej na rozpiętość ramion. Odcinamy Zostawiamy sobie ogonek, żebyśmy mogli tutaj e, tą nić później schować. I tutaj na początku, na górze po lewej stronie, na rancie zawiązujemy supełek. Krótsza część skierowana w lewo, dłuższa część skierowana w prawo. Po prostu podchodzimy nicią pod ten rant z lewej strony i wiążemy supełek. Jeden i drugi. Teraz tą nić nawlekę sobie na igłę. Jakiej igły użyć? Możemy użyć specjalnej do krosna, ale z racji tego, że mamy bardzo krótki e, tutaj wzór, możemy też użyć nici, e, przepraszam, igły do beadingu albo takiej typu Big Eye, która jest cienka. Ja sobie ją złożę tutaj prawie że na pół, żeby ją trochę sobie skrócić. I przejdziemy teraz do nawlekania naszych koralików. Nawlekamy trzy koraliki. Tak jak mówiłam, nie ma konkretnego wzoru, więc nie musimy się na tym skupiać. Schodzimy koralikami w dół i nicią tutaj roboczą przechodzimy pod nićmi osnowy. Koraliki tutaj przytrzymujemy sobie palcem i teraz każdy koralik między każdą nić wpychamy. Przytrzymujemy sobie palcem. Czyli pierwszy koralik między rant i pierwszą cienką nić, drugi koralik między dwie cienkie nici i trzeci koralik między cienką nić a rant z prawej strony. Teraz musimy przejść z powrotem z prawej na lewą stronę przez koraliki. Tylko przechodzimy tak, aby igła szła nad nićmi. Dlatego warto sobie tutaj te koraliki mocniej wypchnąć, żeby one tak do góry wystawały. Wtedy igła ładnie przejdzie nad wszystkimi nićmi osnowy. Przechodzimy i od razu zaciskamy. I nawlekamy jeszcze raz trzy koraliki i będziemy już robić drugi rządek. Przechodzimy pod nićmi osnowy Wpychamy koraliki między nici osnowy i przechodzimy nad nićmi osnowy z powrotem z prawej na lewo. Właśnie o tym mówiłam, że potrafi się nić zaplątać, ale już sobie tutaj ją odplączę. Dodatkowo, żeby nić się nie plątała, możemy użyć specjalnego takiego wosku krawieckiego i posmarować taką nić. I ona wtedy nie będzie się tak mocno plątać. Powtórzmy jeszcze raz ten krok razem. Nawlekamy trzy koraliki. Przechodzimy pod nićmi osnowy. Wciskamy koraliki między nici osnowy i przechodzimy z prawej na lewą stronę przez koraliki nad nićmi osnowy. I powtarzamy cały czas te same kroki, aż będziemy mieli wystarczającą długość e, naszej bransoletki. Ja na nadgarstek około szesnastu centymetrów wykonam tak czternaście, czternaście i pół centymetra bransoletki. Także wrócę do Was, jak skończę tutaj robić odpowiednią długość.
Przerobimy już ostatni rządek naszych koralików i przejdziemy do zakończenia bransoletki. Nawlekamy trzy koraliki, przechodzimy pod nićmi osnowy, wciskamy koraliki i przechodzimy nad nićmi z prawej na lewą. Jeszcze dwie ważne uwagi. Nie zaciskajcie za mocno nici tej roboczej i nie przesuwajcie zbyt blisko siebie na mocno koralików. Chodzi mi tutaj o górę, dół, bo inaczej bransoletka będzie Wam się falować po zdjęciu i będzie się nieładnie tutaj wszystko nam układać. Także daj, zostawcie koralikom trochę luzu, żeby miały czym oddychać. Haha. Przechodzimy do zakończenia. Od spodu przejdziemy przez rant, przez nić osnowy, przez nasz sznurek. I tu powstaje nam pętelka. I w tej pętelce zrobimy supełek, żeby zabezpieczyć całą robótkę. I przechodzimy od spodu przez koraliki, czyli koraliki sobie od góry lekko wypchniemy w dół i pod spodem przejdziemy przez koraliki. Teraz z prawej na lewą przejdziemy przez koraliki z wyższego rzędu, od góry.
I teraz nadmiar nici możemy już odciąć. Tak samo wykończymy nasz ogonek, który zostawiliśmy sobie na początku. Z tym, że przejdziemy przez koraliki od góry, z lewej na prawą i rząd wyżej, czy też tutaj niżej akurat, z prawej na lewą, ale od spodu, czyli na dół spychamy koraliki. Zaciągamy delikatnie i teraz nadmiar nici odcinamy. Teraz musimy już tylko ściągnąć całą naszą pracę z krosna. Znowu sobie wezmę w poprzek, odłożę tutaj koraliki na bok. Rozwiążę najpierw tutaj supełek zrobiony sznurkiem. I tutaj wszystko rozplączę. Nici te cienkie nymo odetnę. Tutaj tą z drugiej strony, gdzie jest pętelka, przetnę sobie tak na pół. Teraz sobie tutaj odkręcę ten wałek. Zdejmę go i zdejmę sobie tutaj ten sznurek, który nawlekłam. I też tą pętelkę przetnę teraz na pół. I nadmiar tego sznurka też odetnę. Zabezpieczymy sobie najpierw te cienkie nici osnowy i je schowamy. Bierzemy nici z jednej strony i zawiązujemy tutaj dwa supełki. I nawlekamy nić na igłę i przechodzimy przez sąsiadujący koralik, żeby ten nić schować.
I tak samo z drugą. Możemy przejść przez więcej koralików, ale tutaj zawiązaliśmy supełki, więc wystarczy ten jeden. Drugą nicią w drugi sąsiadujący koralik. Nadmiar nici odcinamy. To samo robimy z drugiej strony. Teraz tutaj na sznurkiem zwiążemy na końcu supełek. Jeden supełek na dwa sznurki, tak zwany na palec. Teraz przejdziemy do wykonania zapięcia przesuwanego. Odcinamy sobie kawałek sznurka, około tak trzydziestu centymetrów, żeby nam swobodnie się wiązało ten, te zapięcie. Bransoletkę, a w zasadzie jej końce krzyżujemy sobie na krzyż, czyli składamy już tak jakby do noszenia. Dodatkowy sznurek składamy sobie tutaj końcówkę tak na pół, tak żeby krótszy koniec sznurka był u góry. I powstaje nam tutaj taka oto pętelka. I dokładamy sobie tą pętelkę do naszych sznurków. Końcówka musi być skierowana w prawą stronę. Obydwie te końcówki. Teraz tą dłuższą końcówką będziemy nawijać pętelki na palec. Nawijamy trzy pętelki. Raz, dwa, trzy. Lekko zsuniemy sobie pętelki z palca, tak żeby one się poluzowały. I końcem przechodzimy z prawej na lewą stronę przez te trzy pętelki. Teraz zaciskamy nasz supełek.
Zwróćcie uwagę, żeby tutaj właśnie te sznurki od bransoletki były tej samej długości, żeby one tam tutaj się nie falowały. Teraz te końce od naszego supełka odcinamy. Przy tego typu wiązania, wiązaniu nie powinien się nam ten supełek rozwiązać przy przesuwaniu sznurków. Jeśli użyjemy innego sznurka niż sznurek woskowany, na przykład powlekany bądź sznurek taki do makramy, który ma właściwości topliwe, te końcówki możemy dodatkowo sobie przypalić. Na luźnych, dyndających końcach zawiążemy sobie supełki, żeby przy rozsuwaniu bransoletki nie wypadły. Jeśli te końcówki są za długie, też możemy je przyciąć. Ja zostawię mały ogonek za supełkiem, a nadmiar odetnę. I bransoletka jest już gotowa.
Na dziś to już wszystko. Sporo nowej wiedzy, bo powiedzieliśmy sobie, jak wykonać bransoletkę na krośnie z wykorzystaniem sznurka jako rantę. Powiedzieliśmy sobie również, jak wykończyć taką bransoletkę. Do tematu krosna na pewno będziemy jeszcze wracać w trochę jego bardziej klasycznej odsłonie i pomówimy sobie pokrótce też, jak takie bransoletki możemy w inny sposób wykończyć. Jestem ciekawa, jakie Wy macie sposoby na wykańczanie takich bransoletek na krośnie. Wiadomo, jedno lubimy mniej lub bardziej, mamy jakieś preferencje. Chciałabym je bardzo poznać. A na dziś to już wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku biżuteryjnego A B C.